Witam moje szanowne mordeczki w nowym roku. Mamy 23 stycznia 2023 roku. No i co? Jakby nie było, jesteśmy w polu. Dawno nic nie nagrywałem, dużo się zmieniło. Dużo się zmieniło, bo wnętrze się zmieniło. Spauzowałem, wnętrze się zmieniło, a dokładnie... Co, ja nie mogę kamery zmienić? Dobra, nie zmienię. A tak się zmieniło, że z Merfem się już jeździ. Miał być Fendt, ale pojeździłem, popatrzyłem, za głowę się złapałem, no i pomyślałem, poczekam. Trafiło się jak trafiło. Ten traktor tak naprawdę nie był planowany, choć nie powiem, marka New Holland podobała mi się. Ma swój taki, kurczę, smaczek, który mi ściągał, aczkolwiek nie był takim poważnym planem, żeby zakupić. Ogólnie był Fendt, tak? Bo na Fendtach bazuję, na Fendtach pracuję, na nim mam takie większe doświadczenie, no i więcej takie pojęcie mechanicznie. To już jest ciągnik z 2001 roku, jest na elektrohydraulicznym sprzęgle. Choć jak na razie omijam to, bo ma to swoje wady. Nie jest tak, że to jest traktor idealny. Jest do poprawek, poprawiamy, szukamy, ale znalazłem sposób, żeby nim pracować. Ze wszystkimi się dogadać. Pół butelki wódki dla mnie, pół dla niego do baku, no i pracujemy. Teraz wyjdę, na chwilę spauzuję, pokażę, jak on się prezentuje. O! Jak na 135 koni, jest to bardzo dosyć spora maszyna gabarytowo. Nawet jest wyższa chyba od 614. No co mogę nim powiedzieć? Zrobiłem nim już, kurczę, no zrobię dzisiaj, strzelę 36 hektary. Już ja tam nie wiem, nie pamiętam. No ale z 30 godzin już o nim zrobiłem? No więcej. I wygląda tak. Jest trochę zafajgany olejem, bo strzelił mi ten przewód od chłodniczki. O ten. Na razie go skróciłem. Jest ok. Trzeba będzie wymienić, bo to jest, kurczę, są wysuwane chłodnice do czyszczenia. Także trzeba będzie to na sezon ogarnąć. Powiem tak, nie mam dupy wygodnej. Nie zależy mi na klimatyzacji, ale niestety on ma klimatyzację, ale kosztem braku sprężarki. A nie ukrywam tego, że sprężarka w transporcie przy produkcji rośliny jest bardzo istotna. Podejrzewam, że ten traktor pochodzi z Francji, z tego względu, że ma hamulce hydrauliczne i też można wnioskować po napisach. Nie wiem, no, czy był gdzieś na usługach, czy ten ma 700 godzin. Jak go kupowałem, miał chyba tam 770, 80, mam gdzieś zdjęcie, nie pamiętam. Skąd go przyprowadziłem? 12 km od Andrzeja i Geńka.
Czyli chyba w stronę Bielsku Podlaskiego. Jechałem koło chyba 6 czy 7 godzin, no ale to przez to, że zabłądziłem i jeszcze na kawę do kolegi zajechałem. Tak, Mareczku, pozdrowienia. A wracając do tematu. Traktorek jest suchy. Nie można nic powiedzieć, że są wycieki, czy ten jest bardzo dobrej takiej kondycji zewnętrznej. Tak jak mówię, jest problem z jego jazdą, ale to jest ewidentnie błąd elektroniczny, z tego względu, że ja sobie to zapisuję, no, choć już nauczyłem się jeździć, ale zapisuję co i jak.
Online na www.rmffm.pl czekają specjalne promocje. Częścią z Was ferie, to można zrobić z taką kasą w ferie? Wszystko. <laughs> Wrócić w wakacje albo po wakacjach, a może nawet do końca roku sobie wolne przedłużyć.
Gdzieś po prostu stawiam, albo jest to synchronizator zakresu jazdy, potencjator sprzęgła, bądź też cały moduł elektroniczny.
900 tysięcy ktoś z Was dzisiaj o tyle zagra. Hasło. No, RMF, ślecie pod 7377.
I tak właśnie myślę, żeby moduł wyjąć, przeczyścić, sprawdzić jego przewodzenie prądu, czy nigdzie nie jest gdzieś zanieczyszczony.
A prezent ode mnie przez 10 minut każdego SMS-a mnożymy razy 75 szans. 7377.
Może być tak, że to jest całkiem jego wina, bo nie mogę załączyć automatycznie blokady. Ogólnie wcześniej był problem z załączeniem przedniego napędu, wyskakiwał błąd P32, ale no nasz ten pan Tadeusz poprzeczyszczał, poogarniał, no na razie się załącza, choć na początku był problem, jak na razie jest za każdym włączeniem, włączeniem działa. Czy ja tak myślę, że to się rozchodzi i że w ogóle nie będzie problemu z tym całym cholernym tym. Choć warto byłoby wyjąć moduł i go przeczyścić.
Telewizor AGD to już.
No i tak się składa, że nasza szesnastka teraz już będzie miała wsparcie, ale musiałem zmienić kamerę. Ale nie ukrywam, że musi być taki traktor prosty i swobodny. Nie jestem zachłannym ursusiarzem, bo zmieniłem zdanie na temat tych maszyn. No ale każdy facet ma jakieś hobby i no nie ukrywam, że moim marzeniem jest przerobienie z tamtego no na bardziej komfortową wersję. Mam kolegę, który właśnie zrobił swój pierwszy prototyp EHR-u do traktora. Myślę, że mi by, Jacku, pomógłbyś, nie? Nie powiem, że nie. Z miłą chęcią bym przyjął twoją pomoc. Chciałbym zrobić mu, wsadzić kabinę od wersji angielskiej. Mam już na oku, tylko daleko trzeba było jechać. Bądź też od Renówki. Mógłbym wsadzić wersję, kurczę, jakoś z Eurokabiny, nie wiem, z wersji 17, 30, 16, 34, bądź też z DTS-a. Ale ludzi to powiem, popierdoliły z tymi cytami Ursusów, bo są agenci, gdzie widziałem za 160 tysięcy wystawił Ursusa. Niech się tu pierdolą tacy ludzie. Ja rozumiem, że jest inflacja, wszystko poszło do góry. Ale kurwa, no za 160 tysięcy to ja mam chyba kurwa jakąś 700 taką kurwa na dosyć dobrej kondycji. Także tak z przekazem, jebnijcie się w łby, ale każdy, kto jak chce, tak ceni i wystawia, nie? Ale jaki trzeba być pierdolniętym człowiekiem, żeby dać tyle pieniędzy? Stówy bym kurwa nie dał za wersję eksportową. No chyba, że hiszpańską ładną na dużych kołach. Ale to już bym musiał chyba mieć pieniądze. No i wracając do szesnastki. Trzeba też ją uruchomić, pogadać z panem Tadeuszem, żeby w końcu też wziąć się za ten silniczek.
No troszkę wydatków było, także no nie wiem z tymi moimi planami, jeżeli chodzi o kabinę, o ten, bo to trzeba by było sadzić duże koła, od razu skrzynię i to kabinę, no choć tu na to kabinę, ona właśnie jest z prostym słupkiem tutaj z tyłu, tylko ją wygłuszyć, poprzenosić wszystko po mojemu, trochę elektroniki dodać, bo też bym chciał blokadę zrobić taką elektroniczną, bądź też elektrohydrauliczną. No, żeby ta wygoda była i ona by chodziła. Ona by z tym pługiem sobie śmigała, bo szkoda mi tego traktora, bo to jednak jest 135 koni, tak? On sobie z nim śmiga, no ale setka ma jednak więcej tych kucy na tym swoim kurze tym, to także ona byłaby takich rzeczy. To jest do roboty, na pewno zmontuję coś, bo w Perkinsie jest do zrobienia załączenie wałka WOM, bo też jest problem, że się nie włącza. Zdjąłbym zwolnicę, no trzeba było zajrzeć do plecaka, także jest roboty od cholery, także trochę ruszę dupę i coś będę nagrywał. Nie będę nagrywał cały czas i pierdzielił, bo te vlogi, nie vlogi to mało kto słucha. Lubię montować, coś zmontuję, no ale weź coś zmontuj, tak? Chyba że pójdę do Kozygniaka z Agro Mazurów, nagramy jakiś filmik, zmontujemy z naprawy John Deere'a. Choć właśnie jak widać nie mam czasu, a jak pójdzie się do niego, to się kończy jakoś to tak się kończy, jak się kończy zazwyczaj, nie? Ale postaram się coś zmontować. Dzisiaj mówię, nagram coś tak na szybko. Pokażę ten właśnie mój nowy nabytek, przepraszam za syf, ale tak jak mówię, jest, trzeba go poprawić tamto, ja go teraz ganiam, żeby widzieć, co się dzieje, żeby mieć na wiosnę. I jak na razie nie mogę nic złego powiedzieć, jest 714 godzin. Spauzuję na chwilkę, skoczę, zobaczę, ile miał, kurczę, go oglądałem godzin. Ale te godziny dolecą, właśnie jestem, wróciłem, sprawdziłem. On miał 7660 godzin, jak go oglądałem i zrobiłem zdjęcie licznika motogodzin. Czyli dziś ma 7714 godzin, czyli pierdzielnąłem na nim już 54 godziny. Kuźwa mać. Jak to zapierdziela. Tak, wymiana oleju, ale nie powiem, bo poprzeczny go podaż powymieniał wszystko, jest czyściutkie, aczkolwiek właśnie jak miałem to awarię tego przewodu, to nawet nie wiedziałem, jaki mam kurczę olej do niego dolać, także <laughs> trzeba będzie wszystko swoje pozalewać. No niestety do 16 też trzeba będzie zmontować jakąś wspólną klasę oleju. No jest robota, jest. Nie będę zanudzał, tak jak mówię, nowy rok, nowe filmy, postaram się coś nagrywać. Także na dziś jest to wszystko, jest to koniec, nawet zapomniałem, jak w ogóle mówić. <laughs> Także do następnego. Bajo, mordeczki.